Siemka, siemka, z tej strony oczywiście znowu ja. I dzisiaj jest ze mną kolega. Oj, poczekaj, poczekaj.
Znaczy ja lagi mam.
Dobra, teraz możesz mówić, bo wcześniej miałam wyłączone mikro. Znaczy nie włączone. Nie było cię słychać i tyle. Ja i dzisiaj znowu gramy sobie w Teeworlds i znowu być zombies. Tak. Dokładnie.
Jutro może nagramy innego.
I ty jesteś a zombies. I love, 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 love.
Nie.
<laughs> Dziękuję wam za tyle wyświetleń pod poprzednim filmem, no bo było dużo wyświetleń.
Jakie lagi?
Moim zdaniem, bo to był pierwszy filmik na serio.
O, widziałem.
<laughs> Tak wiem. Ja też cię widziałam.
Ała, nie.
To nie ja.
Jest, dobra.
Jauć!
Siema.
Jauć, jauć, jauć!
Kurde, to.
<laughs> O kurczę. Nie! Zaraz się zabiję normalnie.
O, jestem.
Zombies on this round.
Ja jestem po lewej stronie.
Bo ja mam lagi przez nagrywanie, wiecie. Chyba sporo youtuberów ma lagi przez nagrywanie.
Ja też.
I tak, powiem wam, nie wiem kogo będziecie widzieć perspektywę, ale będziecie widzieć tą perspektywę, którą ja wybiorę, bo tylko ja mam kanał na YouTube i on po prostu nagrywa, ja też. No i jest tak zrobione, że...
No i może wrzucimy... Może wrzucimy... Może nie.
No po prostu tak będzie. Może na zmianę, może nie, nie wiem. Po prostu poprzedni odcinek wrzuciłam ja, ja więc może ten wrzuci on.
Ty.
Tak.
Kurde. Ej, pobroń mnie.
Co? On ma chyba ze dwóch, dlatego go ciągnę.
Dobra. Musimy...
Ciągnę cię. Ciągnę cię, tak jak kazałeś.
Jestem.
<laughs> A w ogóle co ty kazałeś, bo ja nie zrozumiałam. Dziękuję za opiekę. Jauć.
Idziemy. A, siema.
<laughs>
Ja!
Jauć, jauć. Ty czemu on musiał mnie zabić? Przecież ja jestem ładnym uśmieszkiem. Jauć. Jauć, jauć, jauć.
No dalej, chodź.
Jakby co, ja kolegę cały czas będę, znaczy wiecie, będę mu dawać łapki w górę, bo to mój kolega na Skype'ie. I oczywiście pod opisem filmiku będą nasze, nasze Skype'y. Bo skoro było już tak dużo wyświetleń, to oczywiście podam wam nasze Skype'y. Mm, po...
Tylko proszę o niespamienie.
<laughs> Dajesz, bijesz mnie, dany. <laughs> Tak.
Kurde, ja niedługo będę musiał kończyć, szkoda.
No. W ogóle jest y, dziewiąta w nocy, więc nie dziwcie się o naszą głupotę.
Dobra, nie, to jest i koniec.
Nie kij.
To jutro na pewno coś wrzucimy, dwa odcinki z Teeworlsa, może jeden z Minecrafta, albo dwa z Minecrafta, może jeden z Teeworlsa.
I tak cię nie rodzi. Znowu ty jesteś, a nie zombies. Mam pomysł, mam pomysł, a może nie mam pomysłu. Dobra, i tak. Y, dzisiaj powiem wam sprawy informacyjne, bo nie mam pojęcia, kiedy będzie pierwszy konkurs. Może na na przykład pięćdziesiąt widzów tak na początek, wiecie.
Ty na pięćdziesiąt, ty na trzydzieści.
No miało być na sto widzów, co, co sto widzów konkurs, ale myślę, że jak będę miała sto widzów, to...
Dobra. Początek będzie, na początek będzie na trzydzieści, później będzie na pięćdziesiąt, a na koniec na sto. I później na sto, sto.
I nie wiem co, na pierwszym konkurs może będzie na przykład Escape z nami. Oczywiście wymagane jest tylko Skype i przynajmniej dziewięć lat, nie? Nic więcej nie jest wymagane, nawet konto na ety nie musi być. On też nie ma konta i z nim nagrywam. No właśnie.
Bo oczywiście za taką naszą dobrej
Hmm. Ale ja przetrwam chyba tę rundę. Będę w skinie zombies, a nie będę zombies.
Zobaczymy.
Masz?
Ua! No!
Cia.
Zobaczyłem.
Cia! Cia!
Co dajesz, nie?
Cia! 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 Cia!
O ty.
O kurcze.
Aha.
<laughs> What? Ale mi się zbugowała. Fajnie, że to nagrałam.
E, też się zbugowało.
No, zostaliśmy my sami we dwójkę. Idziemy na jakiś inny... Znajdź jakiś dead race i ja cię wyszukam, ok?
Czekaj.
Bo i tak trzeba...
To może chodź na War City?
Okej.
No chodź na War City, bo tam jest dużo ludzi fajnych. A.
Okay. Bar City.
Chodzisz?
War City?
Nie macie.
Nie ma.
Nie, nie ma. Ja jestem tam, gdzie jest ten speedhook niby. Nie macie.
Angel of Dark. Bez gazu.
Jestem?
No kurczę.
Jestem tu.
Nie chce mi się tego robić.
Kurde, no jedno nagranie B.
Nie, no.
A jutro zobaczymy, ile będzie wyświetleń.
No, pewnie dużo.
Jak będzie trzydzieści, to jutro będziemy z widzem nagrywać Escape'a. A konkurs, ej, będzie chyba jak...
Dokładnie. I pod, pod tym filmikiem w komentarzach się zgłaszajcie. Y, y, ile macie lat?
Właśnie, ym,
Ile macie lat? Y, swój Skype podajcie. Najlepiej na prywatny albo w komentarzach.
ale nie, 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 nie. Lepiej, żeby nam na maila pisali, ja tam.
No, no, na maila. Znaczy nie na maila, nie. Nie piszcie na maila. Bła- błagam was, nie piszcie na maila. Dobra?
Zbieram zapalitam.
Nie piszcie na M, nie piszcie na maila. Piszcie w komentarzach, ok? Piszcie z g, z g, zgłaszam, zgłaszam.
Yy, piszcie w komentarzach, zbior... Yy, na... Napiszcie w komentarzu, zgłaszam się. Yy, wtedy na, pri... na prywatnym komentarzu na, napiszecie swojego Skype'a i, i yy, ustalimy.
Dokładnie, no dokładnie. Ja wejdę na jakiś serwer, żeby wam się nie, nie nudziło. Na byle jaki. Napisałam y, taką dziwną mordkę, no i mi <laughs> wyszukało jednego gracza, śmiesznie, nie? Oj, pokazałam wam mojego Skype'a, ja się zabiję. Wiko dziewięć zero cztery trzy trzy.
Wytniemy to. Bo po co to mówić?
Właśnie nie mogę, bo ja nie wiem, jak się wycina.
Oj, oj, oj. To już nie wytniemy. Ale to wrzucimy, żeby nie było, wrzucimy to.
<laughs> Wrzucimy to, bo w sumie mało osób będzie widziało ten filmik, więc wrzucimy to.
Wrzucimy, bo po co? Bo czemu mamy nie wrzucać?
Bo po co? A właśnie, jeszcze wam pokażę. Dobra, w, w opisie będzie ten Skype'a i podany. Um, mam nadzieję, że uda mi się zrobić jakiś poradnik czy coś. Będzie fajnie.
Puść Europa, znowu. Ej, chodź na Super Crazy.
No i jednak... Nie, ja wchodzę na byle jaki serwer, bo mi się nudzi, a nie chce mi się ciebie wyszukiwać. A ja mam, słuchaj, ja mam założone słuchawki i... A mam głośnik włączony. Rozumiesz to? E, tu nikogo nie ma. Żal. Jaki żal. A pisało, że są dwa gracze. Ja idę od zera do trzydziestu. Na kogo?
O Boże, zajdę końcu.
F osiem. Cięcie. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Sorki za to cięcie, ale musiałam coś zrobić. Musiałam się zarejestrować, bo nie chcę, żebyście widzieli moje konto. Tak. Dokładnie. Di, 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 di.
O, o, masakra.
Di, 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 di. Di, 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 Ktoś w laserek zbił.
O, cześć Wojtek.
No daj, please.
O, chcemy!
Oj.
Nie chcę do kluba, kurwa. To mnie tak gra.
Nie przeklinaj na moich filmikach. Y, jesteśmy po krótkim cięciu i o ile teraz się nagrywa, to będzie fajnie. Tak, Oskar Koliński, taki ma Skype. Więc pewnie będziecie nam spamić, no i co?
O, no po co? Ja sam.
Ale oczywiście ja będę miła i przyjmę wasze zaproszenia. Tak.
Ja też przyjmę, ale y, jeśli będziecie sami sobie...
Nagrać, nie liczcie na to, nie, nie, nie liczcie na to, że, nagra, że nagracie z nami odcinek. Możecie na to liczyć, ale wątpię, żebyś, żeby tak było. Dokładnie.
A w sumie z niektórymi no to możemy.
No niektórych.
Jak nie,
Jak się trafi okazja, będzie miał na przykład tak w naszym wieku jedenaście lat, dziewięć.
jak nie będą, nie będą się podlizywać i jeśli nie będą się podlizywać i nie będą y, prosić to chwili sami.